Na scenie nowej naszego teatru miałem przyjemność realizować musical Księga Dżungli. Jest to musical dla dzieci, który miał swoją premierę już w innych teatrach w Polsce. W naszym teatrze zależało nam na wprowadzeniu jeszcze większej przestrzeni dźwiękowej, która dopełniałaby grę aktorów i dynamiczną choreografię. Kolejnym celem, jaki postawił przed nami reżyser oraz kompozytor, to połączenie w spektaklu dwóch światów: miejskiej dżungli w postaci scenografii oraz dżungli tropikalnej reprezentowanej właśnie przez efekty dźwiękowe. W trakcie rozmów z kompozytorem i produkcją spektaklu okazało się, że jest to bardzo wymagająca produkcja pod względem muzycznym, a przede wszystkim efektowym. Duża liczba efektów poza muzyką oraz przeniesienie małego widza w świat niesamowitych dźwięków natury wymusiły na nas poszukiwanie innego rozwiązania niż tylko klasyczne stereo. Tak narodził się pomysł zastosowania systemu immersyjnego Soundscape. Podczas realizacji Księgi Dżungli wykorzystaliśmy nie tylko efekty w formie pojedynczych śladów, jak na przykład bzyczenie pszczół czy odgłosy dżungli, ale także podkłady muzyczne w formie śladów stereofonicznych. Okazało się, że zastosowanie klasycznych śladów stereo w Soundscape daje niesamowite możliwości kreowania przestrzeni, robienia bliskich i dalekich planów dźwiękowych, rozszerzania ich oraz zawężania. O takie wrażenia chodziło wszystkim producentom spektaklu. Precyzja działania Soundscape i to, jak rozbudowuje on przestrzeń dźwiękową na widowni, sprawiły, że nawet gotowe nagrania stereo mogłem naprawdę kreatywnie rozmieszczać w przestrzeni widowni. Dzięki procesorowi DS100 niesamowicie łatwo udało się uzyskać efekt, gdzie partie solowe są słyszalne na pierwszym planie na całej widowni, natomiast chór umieszczony jest na drugim planie, ale wciąż wyraźnie przebija się przez miks. Muszę tutaj wspomnieć jeszcze o efektach. Poruszając dźwiękiem bzyczenia pszczoły albo rykiem lwa, udało się uzyskać bardzo realistyczne wrażenia. Do tego stopnia, że ludzie ruchami głowy śledzili poruszające się obiekty dźwiękowe. Może to, jak dobrze ruch dźwiękowy jest odwzorowany w Soundscape, zobrazuje historia z próby. Dostałem nagranie ryku lwa od kompozytora i chciałem go odtworzyć, by sprawdzić, jak brzmi. Oczywiście na początku, wrzucając ślad do QLaba, od razu animowałem ruch tego dźwięku w Soundscape. Po odtworzeniu go wraz z automatyką ruchu, dzieci na widowni zaczęły płakać, krzycząc, że po scenie biega lew. Po tej sytuacji za każdym razem ostrzegałem, że będzie odtwarzany ryk lwa lub inne efekty animowane w Soundscape. Na samym początku pracy z Soundscape, kiedy tworzymy nowe show na konsolecie i zaczynamy konfigurację, w moim przypadku był to D-Live, pierwsza rzecz, jaką okazuje się zbędna, to szyna miksująca, czyli nasza suma. Bo tak naprawdę wszystkie sygnały wysyłamy do procesora DS100 jako obiekty po Direct Out.
Tutaj tę funkcję przejmuje matryca i zamienia każdy z kanałów, który do niej wysyłamy, na obiekt dźwiękowy, którym będziemy poruszać w przestrzeni widowni albo na scenie. Tak więc pierwszym elementem jest to, że znika suma, a pojawiają się obiekty. Należy zastanowić się, co przypiszemy do obiektów. Czy będą to pojedyncze ślady, czyli direct out bezpośrednio z mikroportów poszczególnych aktorów, czy może stworzymy jakieś grupy. Na potrzeby musicalu Księga Dżungli stworzyliśmy grupy wyjść, które określały nam miejsca, gdzie chcieliśmy, by dany dźwięk był reprezentowany. Czyli mieliśmy na przykład obiekty blisko widza, daleko widza, wąsko, szeroko względem sceny i mając ślad stereo, mogliśmy go dowolnie wysyłać do grupy, co dawało nam możliwość kreatywnego zarządzania tym, jak ten dźwięk jest odtwarzany. Wyjątkiem były oczywiście ślady wokalistów, ponieważ wysyłaliśmy je na oddzielne wyjście, które stanowiło obiekt na środku przestrzeni. Dzięki temu ich partie wokalne były słyszalne bardzo dobrze i w każdym miejscu widowni. Zawsze przebijały się przez miks. Jednocześnie zmniejszało to konieczność stosowania zaawansowanej korekcji na torach wokalowych, bo mogliśmy naturalnie ten dźwięk wydobyć z naszego miksu. Były też dodatkowe grupy wyjść związane z efektami surroundowymi i był specjalny obiekt stworzony do FX-ów, gdzie wysyłaliśmy konkretne efekty, takie właśnie jak bzyczenie pszczół czy ryki lwa, i te dźwięki były animowane. To znaczy, w QLabie mieliśmy narysowaną ścieżkę ruchu tych obiektów. Dzięki temu mogliśmy nie tylko słyszeć ten dźwięk, ale też czuliśmy wirtualny ruch tych wybranych dźwięków. Kolejnym wyzwaniem podczas pracy z systemami imersyjnymi to oczywiście kwestia zaprogramowania automatyki, zarządzania i sterowania. Tutaj od razu powiem, że w przypadku naszego projektu sercem był QLab, czyli program znany użytkownikom Maca, służący do odtwarzania wielokanałowego dźwięku. QLab ma w sobie zaszytych wiele protokołów do kontroli naszych sygnałów. To znaczy mamy tu protokół MIDI, protokół OSC, który może jest trochę mniej znany, natomiast jest wykorzystywany właśnie przez wiele urządzeń, między innymi przez matrycę DS100, która jest sercem Soundscape'a. Łącząc wszystko za pomocą skrętki, to znaczy nasz komputer z QLabem, DS100, ze wzmacniaczami instalacyjnymi d&b i konsoletą do jednego routera, mamy pełną konfigurowalność, jeśli chodzi o zarządzanie i sterowanie siecią. Wszystkie sceny zapisywałem w D-Live'ie, następnie te sceny przywoływałem tak, jak się to klasycznie robi, przy pomocy kolejnych snapshotów. Razem z ładowaniem snapshotów szła komenda MIDI, która wyzwalała w QLabie odtwarzanie jakiegoś dźwięku, jednocześnie wyzwalając komendę OSC, która sterowała DS100. Co fajne, w QLabie macie biblioteki Soundscape'a, gdzie od razu mamy matrycę XY i możemy narysować myszką, czy rysikiem, czy palcem też na tablecie, czy ekranie dotykowym to, jak ma zachować się dany efekt.
Oczywiście QLab jest moim narzędziem do odtwarzania. Konsoleta jest moim narzędziem pracy, a DS100 to po prostu matryca, która realizuje to, co chce. Natomiast jak zarządzać całą matrycą i nagłośnieniem jednocześnie? Tutaj w d&b wracamy do podstaw, czyli do programu R1 służącego do zarządzania i sterowania nagłośnieniem d&b. Więc każdy użytkownik zna ten program i wie, że jest dość czytelny i prosty. Wszystkie widoki w R1 były skonstruowane pode mnie, tak żebym wiedział, gdzie co się znajduje. Dodatkowo w aktualnej wersji R1 jest możliwość obsługi Soundscape'a, więc mamy tak zwany Positioning View, czyli okno widoku, gdzie po pierwsze widzimy fizyczny rozkład głośników oraz naszą wirtualną przestrzeń. Co tyczy się samej matrycy DS100 i systemu Soundscape, sam sposób jego działania jest bardzo ciekawy. Ponieważ po pierwsze, lokalizacja naszych obiektów faktycznie odbywa się w przestrzeni XY i ruszając jakimś obiektem czujemy i słyszymy ten ruch. Coś przemieszcza się z jednej strony na drugą, coś oddala się, coś się przybliża. Natomiast d&b i system Soundscape pozwala na więcej niż tylko lokalizację źródeł. Oprócz tego, że matryca jest świetnym narzędziem do kreowania dźwięku imersyjnego, jest także niesamowitym efektem pogłosowym. Ma wbudowane 144 sploty pogłosowe, które pozwalają na zaimplementowanie akustyki pomieszczeń fizycznie istniejących, które inżynierowie z d&b zmierzyli w wybranych miejscach na całym świecie. Są to bardzo prestiżowe miejsca, jak na przykład Opera Wiedeńska czy Katedra w Stanford, które mają swoją charakterystyczną akustykę o wysokiej jakości i sczytując odpowiedź impulsową tej sali, inżynierowie zaimplementowali ją do systemu Soundscape, pozwalając użytkownikowi na uruchomienie tych efektów i uzyskanie dodatkowych wrażeń przestrzennych, których nie dałoby się uzyskać przy użyciu klasycznych efektów pogłosowych z konsolety. Miałem okazję zrealizować również koncert live przy użyciu Soundscape wraz z symulacjami pomieszczeń akustycznych, a była to akurat Opera Wiedeńska i zrobiło to naprawdę niesamowite wrażenie do tego stopnia, że czułem się, jakbym był właśnie w tej sali.